Cześć, dzień dobry, witam się z Wami już kolejnego dnia. Wczoraj niestety nie udało mi się już nic nagrać, ponieważ Miki spał na mnie całe popołudnie i co próbowałam go odłożyć, to po prostu był płacz. E, dlatego już wczoraj no, odpuściłam sobie nagrywanie, bo w zasadzie nic nie udało nam się zrobić. E, dzisiaj mamy czwartek, e, Marcin wrócił do żywych, Filip w zasadzie też. No, Mikiego widać, że jeszcze trzyma i właśnie teraz udało mi się go odłożyć i sobie śpi. Mimo że jest już godzina szesnasta, to oznacza kolejny długi wieczór przed nami. No ale trudno, jak potrzebuje. Niech sobie śpi. Filip, nie idź do niego tam, bo śpi.
Czemu? Popatrz, mamo, urwałem.
No, Filip tutaj, co robisz?
Urwałem.
Filip układa puzzle. Proszę bardzo, co tu się dzieje?
Po, popatrz. Urwałem.
No, porwałeś puzzle, to układaj.
Nie.
Bo jak pourywasz, to nie będzie. I pokażę wam Mikusia. Proszę.
Mamo,
A musicie mi wierzyć na słowo, że jeśli Miki śpi tak w środku pokoju, e, gdzie nie jest całkowicie ciemno e, i, i normalnie chodzi telewizor, to naprawdę coś mu dolega, bo on normalnie potrzebuje ciszy. E, Mi też się wydaje, że lekarz się pomylił i że to wcale nie jest żaden taki zwykły wirus, tylko że to jest jednak grypa. No ale jakoś tak nie jest gorzej. Z tego co czytałam, grypę i tak leczy się objawowo, więc bez sensu męczyć ich kolejną wizytą w przychodni, bo po prostu i tak nic innego nam nie powiedzą ani nie przepiszą niż mamy teraz. Więc mam nadzieję, że już zbliżamy powoli do końca, bo no już dzisiaj w nocy i w dzień Miki gorączki nie miał, tylko wiecie, jest taki no jednak trochę osłabiony. Mnie też dzisiaj rano zaczęło coś łamać, strasznie boli mnie głowa i gardło, więc mam nadzieję, że to tylko jakieś przejściowe, że nie zaraziłam się od nich.
Mamo.
Dlatego też tak dzisiaj wyglądam niekoniecznie dobrze, ale może zaraz uda mi się trochę ogarnąć i I jakoś to będzie. Dobra, uciekam sprzątać, póki Miko, Miki. Jak widzicie, za mną Mikuś już się obudził, ale korzystając z okazji, że dzisiaj kurier przyniósł nam zamówienia z Reserved, co prawda podzielone na...
Mamo, która jest dla mnie?
Tu w dwóch są rzeczy, bo wysłali to po prostu w dwóch paczkach. E, tutaj są rzeczy głównie dla Filipa, bo w ostatni tydzień podarł trzy pary spodni.
Chcę otworzyć moją paczkę.
Już będziemy otwierać.
Ta jest moja.
E, I to już moje drugie podejście do tego zamówienia.
Ta jest moja.
Tak, Filip, poczekaj. E, bo ostatnio jak zamówiłam, to przyszły gigantyczne, on jest też dość szczupły, także wiele spodni leci mu po prostu z tyłka. Filip, no poczekaj, przecież otwieram tu. Nie wszystko naraz.
Otwieram, co jest w tej paczce numer jeden?
Nie wiem, w której co jest. W tej paczce jest bluza
A mnie?
na sto szesnaście, ale nie wiem, Reserved zawsze miało zaniżoną rozmiarówkę, a teraz mam wrażenie, że te rzeczy są jakieś gigantyczne. I tutaj jest numer referencyjny, tylko że ja ją kupiłam za dwadzieścia dziewięć, więc e, taka o, zaraz będziemy mierzyć. A w drugiej paczce mamy, już patrzymy, co mamy. Aha. E, kto takich rzeczy i bielizny nie uznaje na filmach, to zamyka oczy.
Mamo, to dla ciebie.
E, bo ja sobie tutaj zamówiłam takie dwa staniki. Jeden w takim brudnym różu, e, a drugi czarny. Takie zwykłe, e, wiecie. Dobra, a teraz przechodzimy do zamówienia dla tych szogunów. E, I tutaj mamy na dziewięćdziesiąt osiem dla Mikiego taką bluzę w paseczki.
On mi Ja.
Ona była za dziewiętnaście złotych. Dla Filipa też taką w paseczki.
Ja.
Myślałam, że to będzie takie maci maci, ale jednak ta dla Mikiego jest trochę jaśniejsza.
Ja.
Tu mamy majtki, to nie będziemy pokazywać. E, tylko że tą wziąłem na sto dwadzieścia dwa i jest chyba za wielka.
Ja.
<laughs> Sorry, ale oni mi tutaj...
To też są spodnie.
Tak, tutaj takie właśnie jedne spodenki. E, one na żywo mają taki bardziej zgaszony zielony kolor. Tutaj wyglądają tak jaskrawo. E, I tutaj wziąłem też tą bluzę na sto dwadzieścia dwa, żeby zobaczyć po prostu, który rozmiar będzie bardziej odpowiedni. E, I mamy jeszcze jedne spodnie. Tutaj takie bardziej joggery jeansowe i te były za trzydzieści dziewięć. To co? Ubieramy i pokazujemy?
Tak.
Dobra, to za chwilę wracamy.
Tutaj nie ma nawet rozmiaru.
Dobra, pierwsza stylizacja Filipa prezentuje się tak. I spodenki, i bluza są na rozmiar sto szesnaście. Mikołaj nie chce przymierzyć swojej, jest zmęczony, tak? Możesz iść się zobaczyć do lusterka i zobaczyć, czy ci się podoba.
Podoba mi się.
Podoba ci się? Jeszcze się nie zobaczyłeś.
Podoba mi się.
No i co?
Mm.
Jak ci się podoba? Jest ok czy nie?
Fajnie.
Ale nie grzeb w nosku.
Tak.
Jest ok? Stylizacja numer dwa. To tutaj spodnie są trochę szerokie, ale one są na gumce. I to jest sto szesnaście, a bluza jest sto dwadzieścia dwa. Możesz iść zobaczyć się do lusterka.
Tadam.
Idziesz do lusterka?
Tak.
I co? Która stylówka ci się bardziej podoba?
Ta i ta.
Czy ta poprzednia?
Ta poprzednia.
No, ty jesteś cudak. Także tak się prezentowało nasze zamówienie. No jeśli chodzi o Filipa, to spodnie na pewno zostaną, bo z wszystkich, które oglądaliśmy ostatnimi czasy, to i tak uwierzcie mi, że te wypadały zdecydowanie najlepiej. Jeśli chodzi o bluzy, to ten fason oversize'owy nie jest typowo <laughs> dla niego. On jest po prostu za szczupły i wygląda w tym jak w bluzie po starszym bracie. Jeśli chodzi o Mikiego, to nie dał sobie nawet przymierzyć, bo jest od rana taka maruda, że no niestety ja swoje rzeczy przymierzę później. No, także powiem wam, że takie te dni się teraz ostatnio ciągną. Ja po tym tygodniu to chyba będę musiała...
Nie pierwszego odcinka komedorów. Pika, pika.
No, także sami widzicie. Tymczasem idę pić kawę, może mi się uda, zanim wystygnie. Mikusiowi aż biedaczkowi oczka łzawią. Ale Mikuś, musisz tak o wyżej, żeby leciało dobrze. No, super. A ty co? Chcesz coś powiedzieć?
Tak.
No to mów.
Mm. Mm, balony. Ba
No, mamy cały czas balony. Mikuś, przykładamy.
Tata.
Tak.
Chodź, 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 bardzo, bardzo, bardzo szybki. Chodzi, chodzi. Chodzi do syna, dziecię, dziecię idzie zatrzyma.
Brawo. Dobrze się już czujesz?
Tak.
Czekaj, zrobimy pomiar.
Przywiózł w prezencie. Jaki uroczy!
Nie.
Mm.
Znowu masz trzydzieści siedem i siedem?
Czeka nas model do zrobienia. Chodźmy do sypialni. Mam klocki bambusowe.
Ale ja miałam być jedynką.
No i tak to właśnie wygląda.
Jestem dwójką.
Jesteś czerwony. <laughs> Dobrze, moi drodzy, mamy już wieczór. Wiem, że ten dzisiejszy vlog był taki <laughs> naprawdę mocno naciągany, ale chciałam się tu do Was odezwać, e, powiedzieć, co u nas. No i jak widzicie, e, szpital polowy. Mam nadzieję, że mnie do końca, e, też nie rozłoży, tylko jednak uda mi się, e, wygrzebać, e, z tego takiego, można powiedzieć, stanu przejściowego i nie pójdzie to dalej. E, I już kolejne vlogi będą dużo ciekawsze. Czekam też na dwie paczki do Mierzymy. E, mam też w planach, e, trzy filmy makijażowe, więc mam nadzieję, że na dniach uda mi się to wszystko nagrać. E, no bo na ten moment <laughs> moje dni wyglądają tak, że po prostu przez trzy czwarte dnia, e, wisi na mnie Miki, e, a jeśli nie wisi, no to po prostu staram się, e, nadrabiać sprawy domowe na tyle, na ile mogę. No, także dziękuję Wam za obejrzenie tego szybkiego dzisiejszego vloga. Mam nadzieję, że w kolejnym już będzie się więcej działo. E, no i co, dziękuję Wam bardzo. O, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jest mi bardzo miło, że, e, cały czas śledzicie kanał i jesteście tu ze mną. Widzimy się już niebawem w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Pa!